Bez niego czuję się pusta. On sprawia, że moje życie ma sens. Brzmi romantycznie? Czy może jak przepis na katastrofę? Relacja, która ma wypełnić pustkę, to jak budowanie domu na ruchomych piaskach. Bo jeśli potrzebujesz drugiej osoby, żeby czuć się szczęśliwa, to co się stanie, gdy jej zabraknie? Jeśli jeszcze mnie nie znasz, to jestem Sandra i mówię o rozwoju. Koniecznie zaobserwuj ten profil, żebyśmy się spotykały częściej. Jak rozpoznać, że szukasz relacji tylko po to, aby znaleźć ratunek? Czujesz się nikim bez partnera. Zmieniasz się, żeby dopasować się do drugiej osoby. Unikasz samotności, bo sprawia ci po prostu dyskomfort. Wierzysz, że bycie w związku naprawi twoje poczucie własnej wartości. Brzmi znajomo? Spokojnie, to nie twoja wina. Od małego uczy się nas, że związek czy miłość to jedna wielka jedność. Ale zapominamy, że związek to dwie niezależne osoby, które się wzajemnie wspierają, a nie ratują. Jak unikać wchodzenia w relacje z poczucia braku? Zbuduj relację sama ze sobą. Jeśli nie czujesz się dobrze sama ze sobą, żadna relacja tego nie zmieni. Zadaj sobie pytanie, chcę tej osoby, czy jej potrzebuję? Jeśli czujesz, że jej potrzebujesz, to znak, że trzeba popracować ze sobą. Naucz się być sama. Jeśli boisz się samotności, to znak, że właśnie tam kryje się coś dla ciebie. Unikaj idealizacji i uzależnienia emocjonalnego. Prawdziwa miłość daje spokój, a nie emocjonalny rollercoaster. Nie szukaj kogoś, kto cię ocali. Szukaj kogoś, z kim możesz wzrastać. A ty jakie masz doświadczenia w tym temacie? Koniecznie napisz mi w komentarzu.